W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w BedWars wraz z MWK, z tym, że będziemy grać w okularach wirtualnej rzeczywistości. Co oznacza mniej więcej tyle, że będziemy musieli się bić własnymi rękami oraz stawiać mosty, kucając nad blokami. Jak się okazało, było to bardzo trudne wyzwanie, o czym przekonacie się właśnie w tym filmie. Zapraszam. Zostawcie łapkę w górę. MWK, pojedynek 1 na 1, Minecraft BedWars. O nie, zaczyna się! O kurcze!
Oh yeah, superancka sprawa.
O nie! Gdzie ja jestem?
Ej, ta mapka może być ostro powalona.
Ja w ogóle nie wiem, gdzie iść po itemy zaraz, gdzie wy...
Dobra.
A, tutaj wypadają.
O, jest, znalazłem.
Dobra, dobra, mam.
Dobra, superancko. Gramy na super serwerze moim, widzowie, zapraszam bardzo serdecznie. Super Bedwarsy.
Ta, tu jest IP, tutaj nikt nie gra, więc zobaczmy, ile nas będzie, jak wbijecie.
Tak, będzie mi niesamowicie.
mclandia.pl.
mclandia.pl, dobra, ej, czekaj, bo... Ej, dajemy sobie na razie czasu, nie?
O.
Żeby EQ zrobić.
No,
Nie tryhardujemy, prawda? Ta, no, tak mówisz, stary, później mi wlecisz, stary, rozwalisz wszystko, kurde.
tak. Dlatego, stary, ja nic nie obiecuję, ale będę się starał grać fair play.
Musimy to... Co? Aha.
Na pewno bardziej fair play niż dealer kiedykolwiek. Dobra, teraz muszę kucnąć, bo jak kucam w prawdziwym życiu, widzowie, to kucam też w grze, więc no to będzie wymagające przy budowaniu mostów.
Dobra. Jesteś wariatem.
Ej, ale nawet całkiem slim mi idzie. Całkiem, całkiem jest git jak na VR-a.
Slim Shady.
Slim Shady, waka maka phone.
Slim Shady, oh yeah, Slim Shady.
Ej, ale to teraz...
Oh yeah.
O kurde.
Ty, jaki tu most jest dziurawy, co jest?
O nie! Spadłem! Właśnie jak powiedziałeś, że most jest dziurawy, to spadłem, bo nie zauważyłem dziury.
O. Nie, ja też! Ja też, stary!
Też spadłeś.
<laughs> Niedobrze.
Ej, a my się zrespimy?
Ej, ale jak wysoko jesteśmy, nie?
O, dobra.
Ale wysoko, ty.
No ta, byliśmy wysoko, no.
Kurde, wysokie loty, widzowie. Oh yeah.
Dobra, to teraz... O nie!
I znowu wszystko od nowa, niedobrze.
Muszę, tak, właśnie, dokładnie, kurde.
<laughs>
Ale nie, no jakby najważniejsza część już jest za mną, a w sumie nie wiem, czy ja powinienem się zdradzać. A dobra, nieważne. W każdym bądź razie, ja tutaj, stary, nie wiem, czy wiesz, ale ja jestem dobrym graczem Minecraft.
Ja ci powiem tak, ja... No. Okej. Brzmi, stary, jak...
Jeju, to jest tak daleko, stary, jak ja to widzę, jak to jest daleko, to ja wątpię, że ja tam dojdę w ogóle kiedykolwiek.
<laughs> Ej, no, w sensie diamenty i tak dalej, nie?
No. Ej, o kurde.
Bez kitu, też tak myślę.
O kurde.
Okej, dobra, cyk.
Ej, ale to nie jest wcale łatwe, to nie jest wcale łatwe, moje uda bolą.
No ja wiem, ej, widzom się wydaje, że to jest takie łatwe, ale na VR-ze to jest naprawdę misja, żeby to grać, nie? Trzeba się ruszać, widzowie, spalamy kalorie, to znaczy mi się to przyda, ja wiecie, ale...
Ta. Ojeju, to dopiero pół drogi, ja już się zmęczyłem tym kucaniem. O nie!
<laughs> Ej, przez chwilę się wystraszyłem, że ty tu jesteś.
Ej, to jest najgorsze na świecie.
O Jezu, ale się wystraszyłem.
<laughs> Okej.
Dobra, trzeba kucać. O, zarąbiście.
Ale ja chyba... O nie! Zabrakło mi bloków? Naprawdę?
Gdzie ty idziesz w ogóle?
A...
Nie idziesz na środek, prawda?
No, nie powinno ci to obchodzić, gdzie idę.
No właśnie, bardzo mnie to obchodzi, stary, nie?
Ale jeżeli się zastanawiasz, czy zdążysz na środek przede mną, to stary, nie wiem, czy chcesz iść na środek i już mi robić trasę swojej bazy.
No stary, ja nie wiem, czy ty nie chcesz tak robić, więc wiesz.
No
O kurde, ty, ale chodzi się dziwnie, ja nie, o kurde, ty, za szybko się chodzi, nie? Ja to w ogóle muszę sobie platformy muszę sobie jakoś ogarnąć tutaj do chodzenia, bo to się nie da.
Za szybko się chodzi. Ej, czy ja tutaj sięgnę?
Serio, ty. O, dobra.
A, o!
Cyk, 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 cyk.
O, sięgłem.
Ej, naprawdę, granie w Bedwars, widzowie, na VR-czacie to nie jest takie łatwe, jak wam się wydaje, nie?
Na VR-czacie. Na VR-ze.
Nie na VR-czacie, na VR-czacie to imprezki tylko. <laughs> Hehe, żartuję.
<laughs> Ej, ale w sumie to kurde, ładny most zbudowałem.
<laughs> O, dobra. Ja też, w miarę równy.
W miarę równy, no ej, u mnie tak samo, no. Ktoś to, jak budował tą mapę, to ktoś to przeliczył.
<laughs> W miarę jest taki, ale strasznie, wiesz co, ja się bardzo boję, że ten most właśnie mój, ja przez niego spadnę, bo on jest taki właśnie, kurczę, no nie do końca fajny.
Co, za wąski dla ciebie?
Ta, no, ja potrzebuję na 4 kratki mostu, wiesz, o co chodzi? <laughs>
<laughs> O, to nice MWK, gratulacje.
O, doszedłem.
A tutaj, dobra, to jest fajne.
Dobra. O kurde, jak ja bogaty jestem.
To będzie, o, ej, to. <gasps> O, ja, patrzcie na to, widzowie.
Okej.
O nie, o nie.
Co masz? Co masz? Co masz?
Bardzo, bardzo fajną rzecz, stary.
To masz, co masz?
Tylko ja nie wiem, jak zmienić mam item.
O, dobra, zarąbiście. Ja ci powiem tak, chłopie, nie?
O, aha, tak.
Masz przerąbane.
<gasps> Wow, wow, ale kozak, ale jazda.
Co?
Ej, dobra, to będzie super, widzowie.
Czemu?
Strzelanie z łuku będzie super, chyba.
O kurde, ty taki jesteś wariat?
No, przynajmniej tak mi się wydaje, że jestem wariat. Jak nie jestem wariat, to Ej, ale wiesz, co będzie najgorsze?
Ale się wariat! Uuu, chłopie.
Budowanie mostu chyba do góry, no bo jak tutaj kucać i czekać jedno...
Nie wiem. Mi się wydaje, że najgorsze to, stary, będzie, jak my będziemy chcieli ten... Jak to się mówi?
Nie wiem, nie spaść?
Dobra, nieważne.
<laughs>
Nie, że jak my będziemy się ganiać, nie? Że będziemy masakrycznie spadać.
Okej, ja tutaj znowu muszę kucnąć.
Tak mi się wydaje, że tak będzie.
O nie!
Kurde, ktoś do mnie dzwoni, ja nie mogę, gram w Minecraft.
To się dzwoni. Ty masz, Marcin, znajomych?
Nie mam pojęcia, stary. <laughs> Dzięki, stary, no czasem się zdarzy, nie? <laughs> Ej, ale powalony, bo dostałem powiadomienie na Oculusie, stary, że ktoś do mnie dzwoni.
<laughs> O nie. Ta, no to tak jest.
Aż się pryłem, bo pierwszy raz coś takiego, wiesz, widziałem tu.
O kurczę, ej, ale naprawdę mnie bolą nogi od kucania.
Dobra, w takim razie. <laughs> No widzowie łapki w górę nie zostawili, dlatego, stary, cię boli.
O nie. Ej, dobra, zbudowałem się za wysoko. Kurde. Dobra, czuję, że prawym pośladkiem dotykam czegoś w pokoju, ale nie wiem czego. <laughs>
<laughs> Ej, to jest jakiś, stary, mało, mało ten.
Mało, mało dobra wiadomość.
No tak w ogóle, nie?
No, tak w ogóle. Ojoj, ej, nie, dobra, ja, stary, muszę sobie podwinąć rękawy, bo jest mi za gorąco.
Dobra. Ojojoj. Uuu, podwija rękawy, ciekawe, ciekawe.
Uff, muszę sobie, widzę, pomachać rękami, żeby jakoś wywietrzyć moje ręce, bo jest niefajnie, bardzo niefajnie.
Dobra, byle się tutaj nie wywalić.
Dobra, więcej, więcej, więcej tego.
O kurde, ej, budowanie mostów to jest naprawdę hardkorowa rzecz.
No, właśnie o tym mówiłem, ale no, powiem ci, że teraz gdzieś tutaj powinien być czas 5 minut.
My gramy na czas? O.
Jest czas 5 minut i o kurde, znaczy Ile czasu na arenie jesteśmy? Ej, ale dziwnie się wchodzi po tych schodach.
Aha.
O lol. O, widzę cię, Juman.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty mnie widzisz?
Widzę cię.
O nie, o nie, gdzie ty jesteś?
Widzę cię, Juman.
O nie! Gdzie ty polazłeś, gościu?
Widzę cię.
To jest nie...
Oj, oj, oj. Oj, oj. O nie!
Ja się boję, jeszcze
O nie! O nie! Co to miało znaczyć? Przecież kucałem!
Ginąłeś.
Przecież kucałem!
<laughs> O, jaka szkoda.
Kucałem przecież! Kurczę.
O nie, jaka szkoda. Chyba zwycięzca będzie jeden i będę nim ja.
O nie. No, na pewno będzie jeden zwycięzca, ale czy to będzie akurat ta twoja wersja, to, no to już jest wątpliwe bardziej. Ja tutaj w sumie... O, ja tutaj w sumie ciekawy mam pomysł na ciebie, no. Dobra.
Gdzie ty jesteś?
A to... Ojoj! Co ty tutaj strzelasz do mnie, Juman?
<laughs> Tylko ty tym się celuje tak dziwnie, chłopie, na okulusie.
O ty, o ty. Jak tym rzucić?
Pa, prawie!
Kurczę, o nie, za słabo!
Dobra, jest git, jest git.
O nie, tak! O nie!
Tak jest.
O kurde!
<laughs> Ej, ale dziwnie się celuje, co?
Ej, ale strasznie.
Dziwnie się celuje.
Ojoj!
Ta, prawie, prawie.
Ojoj! Ej, dobra, nie, to mi się przestało podobać. To mi się w ogóle nie...
<laughs> O, tak.
O nie! O nie! Dobra, nie, ja zmieniam taktykę.
<laughs>
Moja taktyka ulega zmianie.
O kurde.
Teraz sobie przegiąłeś, Juman. Teraz masz...
Ja?
Tak, no teraz masz tak przechlapane, że nawet się do mnie nie odzywaj.
Dobrze, nie będę nic mówił, ale nagrywamy film, to chyba wypadałoby, żeby coś mówił.
A.
<laughs>
No to się odzywaj, ale ja ci nie będę słuchał, okej?
Okej, dobra, ja zapraszam do mnie na bazę, jakbyś chciał, nie?
Aha, no to stary...
Hehe.
Miłe zaproszenie w sumie. Tego się nie spodziewałem, że mnie zaprosisz do siebie.
<laughs> No, ja jestem przygotowany na ciebie. Jeżeli nie spadnę i nie stracę wszystkiego.
Okej.
<laughs> Bo jest też taka możliwość.
<laughs> No cóż, dobra, ja tutaj sobie jeszcze realizuję poboczne plany, że tak to ujmę. Kurde, jak sprintować w tym Minecrafcie?
Ty, ile ja mam rzeczy w ogóle, chłopie.
No ja w sumie też całkiem bogato tutaj sypiecie na tym serwerze tych itemów.
No ziomuś, dlatego zapraszanko.
Dobra, to teraz tak.
<laughs> Dobra, tutaj cyk.
A wchodzimy tu.
O chłopie, co ja mam za itemy, to tylko możesz mi teraz zazdrościć, wiesz?
Ale nie muszę.
No, ale jak mnie zobaczysz, to będziesz.
No stary, powiem ci tak, ja wiele gorszy nie jestem.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Może nie mam emeraldów, ale mam coś, czego nie masz ty.
Mhm. Mhm. <laughs> Ale co? Czyli?
Charyzmę i talent do bycia Minecrafterem.
Ta, jasno, no. Dobra, dobra, zobaczymy. Ja ci powiem tak, ja na twoim miejscu nie chciałbym ze mną walczyć teraz, nie?
Okej, ale to co...
Ale jest to spowodowane tym, że jak mnie zobaczysz, to po prostu zrozumiesz.
Okej.
I siup, o tak.
Dobra, kurde, to trafianie tutaj z łuku jest o wiele trudniejsze.
Co jest?
O nie!
Pyk!
O goddammit! Dobra, nie, ja mam pomysła innego.
<gasps> Co ja robię?
Ja mam pomysła, No co ty robisz, to ja nie wiem. Ale dobra.
Gdzie ty jesteś? Ej, jak mi bije serce, Boże!
To na mój widok.
<laughs> Żebym na zawał nie padł.
Okej. O nie! O nie, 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 o nie. Dobra. Uff, bezpieczny.
<laughs> Ty masz przewagę?
Bezpieczny i mam przewagę teraz. Mam przewagę, stary, bo mam plan. I no, stary, nie wiem, czy ci mogę powiedzieć, ale...
Jaki?
Ej, co jest?
O, co jest? Ej, ty! Ej, co ty, Marcin?
<laughs>
Mieliśmy sobie dać czas przecież!
Ta, teraz to mówisz?
No ale stary, przecież minęło ile czasu? Minęło 10 minut! Minęło 10 minut, stary!
Nie, nie, nie!
Bo ty się bijesz na przycisku!
Nie! O kurde!
O nie!
O kurde, kurde, kurde!
O! Jest!
Nie!
Jest!
O!
Uff, co? Ile ty miałeś emeraldów przy sobie?
No ziomuś! <laughs> I jeszcze, o chłopie, wiesz ile ja teraz tego mam? Mordeczko!
Okej.
Uff. Ej, ale się kurde powiem ci, serce to mi bije nawala jak szalone, nie?
To ja... No, tutaj są o wiele większe emocje niż na normalnych Skywarsach.
Ej, tak wciul, wciul, stary, nie? Wciul.
O, ja wiem, czego nie przeskoczysz. Teraz co? Jak to? Aha.
Okej.
No w sumie faktycznie nie umiem liczyć. Dobra, w takim razie dobrze, że wiedzieć, że nie musiałem nawet zbierać rzeczy na środku, bo sami przyniosłeś więcej niż w ogóle bym był w stanie ich zebrać.
Serio aż tak?
No.
No ja ci powiem, że ja mam takie EQ, że huhu.
No stary, dałeś mi 70 emeraldów prawie.
No a ja respiąc się na wyspie miałem ich stary 50.
Aha, okej.
<laughs> Dlatego mclandia.pl, pamiętajcie widzowie.
Kurde, ja się za bardzo gubię w tym wszystkim.
Ej, no bo tutaj stary, znaczy ja ci powiem, mnie już nogi bolą trochę, nie?
Nogi cię bolą, okej.
No bo stary, ja jestem gruby, wiesz o co chodzi? Przy mojej wadze to tak jest.
Okej. Co to? To jest ciekawe, to jest ciekawe. Ale w ogóle najlepsze jest to, że jestem najbiedniejszy w żelazo. <laughs>
Co? Jak to jest możliwe?
No stary, no właśnie, no nie wiem, no chciałbym wiedzieć, jak to jest możliwe, że jestem najbiedniejszy w najtańszy surowiec.
Jak ty to robisz? Mocno, no.
Jak to? Ej, ale ja to zakupiłem, a to gdzie to jest? Aha, tu to jest. O kurde, ty budujesz taki most. Ojoj, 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 oj, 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 oj!
<laughs> Witaj! Nie! Nie!
Uff.
Miałeś ile? Jedno serduszko, facet.
Dwa. To nadal więcej niż nic.
O!
Dobra, ważne, że to jakoś ogarnąłem.
<laughs>
Ty, ale tutaj nie ma tych rzeczy, które bym chciał kupić.
Ej, stary.
Bez kitu.
Jakich na przykład?
Nie mogę ci powiedzieć.
No są na pewno, wiesz? Tylko ty nie wiesz, gdzie są.
Aha. No.
No musisz sobie ogarnąć, wiesz, jakby ekwipunek, byczku, no.
No staram się, ale...
Ale mi się ręce telepią, Boże! Ej, naprawdę, ja nigdy w życiu grając w Minecrafta nie miałem takich emocji, stary, nie?
No, to jest najlepsze w VR-ze.
Naprawdę, no to jest naprawdę dosyć ciekawe, nie? Zwłaszcza, że tu jest pojedynek, wiesz co?
No.
Uuu, stary, jest mocno, jest mocno.
Dobra.
Ej, fajnie fest, fajnie fest. Podoba mi się to, serio. Ej, streamy by były spoko, stary, z VR-a takiego właśnie z Bedwarsów.
No. Dobra, to mi się przyda. To mi się przyda. Dobra. Uff, ale no, jestem całkiem, całkiem, całkiem git.
Całkiem git?
Jestem całkiem git, no.
Wow! Co to było, gościu?
A ty co tam robisz, MWK?
Ja jem. <laughs> No.
Jesz? Co tam jesz takiego dobrego?
Gdzie ty jesteś, kurka? Skąd ty walnęłeś?
Ja?
No, ja cię nie widzę.
Okej, może i dobrze.
Ty jesteś gdzieś na górze?
O nie, co jest?
Niemożliwe.
O nie, źle to rozegrałem. <gasps> Ojoj.
Gdzie ty jesteś?
O, Juman!
Tutaj jesteś!
Juman!
Juman! Juman! Juman! Juman! Juman!
O nie, o nie, o...
Ej, ale ty w PvP tutaj jesteś beznadziejny!
Co jest?
Ojoj!
Ej, ale ja nie wiem dlaczego w ogóle, mi się coś, kurde...
No, ta, mi się coś zepsuło, tak? To chciałeś powiedzieć.
Dobra, dobra, gościu, ty. Padnij tutaj, gościu, a nie.
No, staram się, ale jeszcze mam tutaj tyle rzeczy do zrobienia, że ojoj, że mam za dużo wszystkiego. Mam za <laughs> dużo, że mi się w ekwipunku te rzeczy nie mieszczą.
<laughs> Ej, bo ty dostajesz te itemy, co ja ten, nie?
Autentycznie.
Czy nie? Jak to jest?
Co masz przy sobie? No, na to wychodzi.
Mhm, czy nie? Bo nie wiem w sumie nawet.
No, dostaję chyba wszystkie itemy, jakie masz przy sobie, bo nie wiem, dlaczego miałbym mieć ich aż tak dużo, jeżeli to dopiero połowa od ciebie.
Co jest?
O nie! Co to miało znaczyć? Co to miało znaczyć?
O nie!
Co to miało znaczyć?
Jaka szkoda!
Co to miało znaczyć?
Jaka szkoda! Co się stało, Hubert? Czyżbyś spadł i stracił wszystkie itemy?
Nie. Nie. Wcale nie.
<laughs> Wcale, wcale.
Dobra, pyk, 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 pyk.
<laughs> Okej. Ej, mocno się w to gra, naprawdę.
Mocno, mocno.
Jestem pełen podziwu, nie? Serio, Bedwars na tym to jest gruba sprawa.
No, słuchajcie, Bedwars na VR-ze to jest inny wymiar grania.
No, tak totalnie.
I tak bez kitu. Gdzie ty jesteś, MWK?
Tu i tam.
Skąd ty do mnie strzelałeś? Znaczy, ja wiem skąd, ze środka mapy, ale
Nie wiem. <laughs>
ja tutaj się boję, że ty możesz zrobić coś bardzo niefajnego. Ale dobra, to jest twój koniec, MWK. W tym momencie, no.
Mówisz? Okej.
A ty co?
No ja czekam.
Czekasz, powiadasz?
No.
Dobra.
O kurde.
Siema, MWK, jestem za tobą.
Okej.
Pyk. Ej, co?
Nie!
Czy ty spadłeś, MWK?
Tak.
Ja nie mogę.
Ej, ja już mam dość biegania do twojej bazy, nie chce mi się. O nie, ty tu jesteś.
O!
<laughs> O nie!
O! O!
O nie! Przecież ja nie mam itemów żadnych.
Co jest? Czemu to nie działa tak, jak powinno działać? Halo, przepraszam.
Aaaa.
Dobra, dobra.
<laughs> Nie, no ej, presję na tobie wywoływałem przez cały odcinek i co, że niby co w ogóle?
Co? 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 I że wygrałem? Że wygrałem niby?
Ja pierdzielę!
Że wygrałem?
Ej, widzowie, widzieliście sami, kto tu był mistrzem, nie?
A! A! A!
Kto tu był mistrzem, widzieliście, nie? Kto go rozwalał cały czas.
Czekaj, ale przecież... Aha! Bo ty... Aha, bo ty jeszcze dopóki nie zginiesz, to możesz grać.
O kurde!
O kurde, a ci zniszczyłem łóżko.
Tak! O! Dobra, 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 dobra.
A co ty, MWK, myślisz, że będziesz szybszy ode mnie?
Nie chcę się nawet odwracać.
Aha, okej.
<laughs> Nie wiem, gdzie jesteś, ale nie chcę wiedzieć.
Okej, spoko, ja tutaj, stary, pamiętaj, że jestem dobry w wyścigach. A znaczy to mniej więcej...
Ta? To gdzie jestem?
Co?
To gdzie jestem?
No na pewno za mną.
Za tobą?
Za mną.
<laughs> To odwróć się. Widzisz mnie?
Nie. Widzisz mnie?
O, jaka szkoda.
Widzisz mnie?
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Dobra, teraz muszę w takim razie utrzymać swoją pozycję, skoro ty już nie masz łóżka.
O,
To wszystko teraz zależy od...
to jest bardzo zła wiadomość w ogóle.
To wszystko...
Przyfarciłeś fest, nie?
Wszystko zależy teraz.
Jakbym nie spadł, to by było po tobie.
A, no wiem, no bo wiesz, co zrobiłeś? Bo ty zamiast bronić swojego łóżka, to miałeś nadzieję, że będziesz szybszy ode mnie. I to cię zgubiło, to cię zgubiło.
Znaczy ja miałem obsydian nawet, stary, kupiony. Ta, ale po prostu, stary, wiesz. No kurde, jest jeden atakujący, jeden broniący się, nie?
Mhm.
Nie!
I spadłeś! Spadłeś!
Ja się nie odzywam.
Zwycięstwo!
mclandia.pl, najlepszy serwer, widzowie, tyle chciałem powiedzieć w tym filmie.
O nie! Ej, to był autentycznie najcięższy pojedynek Bedwars mojego życia.
Ja już nie gram. Ej no, ej, ja jestem cały mokry, stary.
Jestem cały, ja też jestem cały spocony po prostu.
Jestem cały mokry. Ta, no.
Cały mokry, masakra.
O chłopie.
O nie.
Mocna sprawa, ej, ale mega fajnie się grało, poważnie, nie?
No, więc widzowie, zostawcie łapki w górę, jak chcecie więcej odcinków z VR-a.
Ja teraz pokazuję, ale wy nie widzicie chyba, nie? Co widzisz, jak teraz łapami ruszam?
Nie, nie, nie widać. Widzę, jak głową ruszasz, góra, dół.
<laughs> Okej.
Dobra, więc zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie, filmy są codziennie.
Elo!